Yo, cześć siemaneczko, z tej strony Julek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w grę w nowej serii z Olą, ale ja, ja Olę słyszę, Ola mnie nie słyszy, bo będę dzisiaj ją śledził. Mam pieniądze w tej grze, auta są i w ogóle, a więc zaczynamy jej śledzenie. Tutaj idzie.
Mama, mama.
Tutaj w ogóle jest dziadek. Mój dziadek. Biedny dziadek.
Mm, dobra.
Będziemy ją śledzić.
Yy.
Dobra, idę, idę tędy, tędy. Oj, i przez okno i będę rzucać pieniądze.
Mm.
I tu będą niby pieniądze. Mam pomysł, widzowie. Ja jej wezmę.
Ej, co jest? No. Mm.
No czemu ona w tej skrzynce siedzi cały czas?
Mm, dobra.
Skąd ona ma elytrę? Skąd ona ma enchant?
Wczoraj sobie
O nie, prawie miecz wyrzuciłem.
itemów i byłam e, w...
Ona nie widzi, że pieniądze z nieba lecą, nie?
Mm, e, czekaj.
Jak ja bym zobaczył pieniądze z nieba, to ja bym pobiegł do nich w trymigal.
Mm, hopa.
Tam jest w ogóle moja rezydencja. Nie, żartuję, to nie moje. Za ile ona się skapnie, że pieniądze z nieba lecą?
Mm, to sobie trochę. Dobra.
Jezu! O!
Wow! Ty, akurat miałem potrzebowałam zielonego. Nie, bo daj mi um, enchantowaną elytrę, daj mi enchantowaną elytrę.
Nie mam enchantowanej elitry, ale mogę jej dać.
Nie mam. Mam pięćdziesiąt trzy. Potrzebuję... Wow!
<laughs> Bo ja, widzowie, mam tyle tego.
Mam sześćdziesiąt cztery. Wow! Mam ym, czterysta, czterysta pięćdziesiąt. Wow.
To w ogóle nie tak, że ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na czternaście staków tej zielonych.
No to ja nie mogę.
Dobra.
Mm, dobra.
Niech ona już zejdzie w jakieś inne miejsce, bo tutaj nie mam co do roboty z nim.
E, dobra, tak. No i mogę ruszyć świat.
Idź, idź.
Najpierw idę wyprowadzić pi, pi, Pimpka.
O nie, jak to się nazywa? Ej, czemu kury chodzą? No, ja nie mogę, ktoś nie zamknął bramy.
Dobra, idziemy. A może przez dom ją...
Serio mam tylko koguta. Ale ktoś mi to odpłaci.
Nie, nie be...
Jak te kury chodzą.
O nie! O kurde, o kurde, o kurde.
Dobra.
Dobra, jest dobrze.
Mm, idę spać.
Ja nie mogę, widzowie! Ja...
Cholera. W ogóle, czemu ja tu mam dziurę w oknie? Ja nie mogę.
Dobra, pójdę, żeby ona myślała, że jest sama na serwie i żeby zasnęła i żeby się obudziła. Dobra, poszła.
Mm. Ajajaj, muszę uzbierać trochę drzew.
Gdzie ona idzie? Dobra, idzie. Ja za słup się schowam. Dobra, szybko biegnij. Julek, biegnij, biegnij, biegnij. Za toj, toj.
Mm.
Dobra, za toj, tojem. Dobra. Owieczki, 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 czerwone o. Jem is John.
Mm.
Nie widzi mnie.
Ja nie mogę.
Dobra, Julek, wracaj, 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 wracaj. Nie, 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 nie.
Tworzę sobie fajerwerki.
Wiem, zrobię jej ścieżkę z pieniędzy. Nie, na razie mnie nie widzi.
O, o mam większość na fajerwerki. Okej. Ekstra, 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 super ekstra.
Dobra, zrobię jej ścieżkę z tej pieniędzy. Robię już powoli.
Dobra. Dobra, mam fajerwerki. Wow, a co to jest?
Dobra, niech ona...
Ty, to jest ścieżka czy co? Czy droga?
Ona tutaj.
A może jak dostanę, to więcej fajerwerków. No, gdzie ty to?
O, i tu jej wrzucę z dziesięć staków tych pieniędzy.
A tu!
O kurde, ona tu idzie już powoli.
Mm, gdzie? Tu, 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 teraz tu,
Dobra, Irek, chowaj się, chowaj się, chowaj się. No nie.
tu.
Palę się, może mnie to zauważy.
To sobie prowadzi dookoła domu bez sensu. Ale tu do domu.
No wiem.
I gdzie? Tu.
No dziura tam jest. No niech zobaczy tą dziurę.
No i to.
No tam była dziura, widzowie. Dobra, rzuc, dobra, rzucę jej tam, tam te pieniądze.
Gdzie? Nie, tu nie ma.
Nie, nie!
Ała!
Ona mnie widziała?
No, ja nie mogę! A co e. Nie no, ja
Widzowie, ona mnie nie widziała! Wiem, że myślicie, że to jest ustawione, ale ten film nie jest ustawiony i ona mnie nie widziała. Ona co, jej się przewidziało coś? Ona naprawdę ma coś z oczami.
Ktoś jest chyba głupi, że ja mam fajerwerki. <laughs>
Ktoś jest chyba głupi.
Ja nie mogę!
<laughs> O kurczę. Dobra, pieniądze, kolejna ścieżka. I tu ja je porozrzucam te pieniążki.
Dobra, już. Tylko teraz muszę to sobie odko- zakopać.
O, widzowie, kurde. O, ktoś dzwoni do mnie.
Dobra.
O nie, widzowie, chyba zaraz będziemy musieli.
Mam dirta i mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem staków zielone. Kurde, ja nie chcę tych zielonych. Gdzieś skrzynka, ja muszę je odłożyć.
Ona nie zauważyła, że u góry tych zielonych jeszcze jest. Już ścieżkę jej zrobiłem.
No ale ja sobie odłożę. Albo nie, no to sobie odłożę. Tu, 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 tu.
Jak ona będzie iść, to ja zeskoczę na dół. Ja jej tu rzucę na schody więcej tego, żeby zauważyła.
Mhm. Dobra.
No dawaj na te schody.
Mm.
No czemu ona nie idzie? Już mówiła, że idzie na górę chyba, nie? No i nie.
Um.
No i te zielone weźmie później, dobra.
O kurde, zapomniałam, że jest z góry.
O kurde, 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 o kurde.
To...
Aaaa!
Enchanting.
O nie, mój miecz, o nie, mój miecz.
Dobra.
O kurcze, o kurcze, o kurcze.
Zielone, zielone. Mm, tu, tu, tu. I co to było? Ała! Ja nie mogę, zaraz kogoś z miecza walnę. Co to było? Coś różowego tam było. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jadę bryką. Gdzie jest gaz? Ja nie mogę.
Poczekaj, poczekajcie widzowie. Zaraz nagrywam na YouTube. E, o, e, widzowie, e, musimy kończyć ten odcinek, bo przyjechali do mnie goście, a więc... E, e, o kurde, ona mnie zobaczy zaraz. E, widzimy się e, w kolejnym odcinku. Pa, cześć i cześć. O kurczę, widzowie.
Muszę?
E, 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 e.
Patrz, jaki kompas zagubiłem.